Cześć, tu Kornelia z Cubic Orb. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób tworzymy plik GML różnicowy. Na wstępie zaznaczę, że jest to nasz rekomendowany sposób tworzenia plików GML, w którym osobno zapisujemy mapę zasadniczą, gdzie modyfikowane są bazy i osobno zapisujemy plik z pomiarem. Oczywiście nie musicie tak robić, możecie wszystko tworzyć w jednym pliku, ale tak jest po prostu wygodniej. Jeżeli zaistnieje sytuacja, w której któryś z tych plików trzeba modyfikować, to łatwiej jest, jeśli one są oddzielne. Jeżeli mamy już zmodyfikowaną bazę GML z ośrodka, możemy zaimportować do niej plik z pomiaru. Na przykład plik z bazą GESUD. Mamy już ją zaimportowaną i teraz przechodzimy do tworzenia pliku różnicowego. Plik, eksport, GML. Chcemy eksportować bazę GESUD, dlatego wybieramy GESUD. Następnie kolejność współrzędnych XY domyślnie zaznaczona geodezyjna, elementy redakcyjne i zaznaczamy również twórz plik różnicowy. Wskazujemy plik otrzymany z ośrodka, ten sprzed modyfikacji. I ważna jest jeszcze jedna opcja w zakładce zaawansowane, bez niezmienionych elementów w pliku różnicowym. Ta opcja chroni nas przed błędami w pliku z ośrodka. Może nie przed wszystkimi, ale przed wieloma, ponieważ jeżeli ją zaznaczymy, eksportują się tylko te elementy, które modyfikowaliśmy. A jeżeli je modyfikowaliśmy, a były błędne, to prawdopodobnie wykryliśmy te błędy i poprawiliśmy je. Jeżeli tej opcji byśmy nie zaznaczyli, wówczas eksportują się wszystkie obiekty, które są w pliku, a jeżeli któryś z nich jest błędny, to nasz plik różnicowy również będzie z błędem. Dlatego warto tą opcję zaznaczać. Nie wszystkie systemy do zarządzania zasobem radzą sobie z plikami różnicowymi, w którym znajdują się tylko elementy, które były modyfikowane, ale większość dobrze sobie z tym radzi i warto tą opcję zaznaczać. Kiedy mamy już wskazany plik GML z ośrodka, klikamy OK i zapisujemy plik różnicowy. Utworzyliśmy plik różnicowy. Możemy teraz zobaczyć, czy rzeczywiście został utworzony.
Na samym początku widać eksport pliku różnicowego dla systemu TurboEVit. I mamy tutaj wszystkie nowe obiekty i obiekty zmodyfikowane. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego filmu, w którym pokażę, w jaki sposób kontrolujemy plik GML różnicowy. Dziękuję za uwagę. Cześć!